Witajcie przyjaciele. Dzisiaj ten deszczowy dzień naszykowałem was znowu super parka do rozpłodu, coś ekstra, ekstra, coś wspaniałego. Tu mamy czystego Dolce Vita samca i do niego wybrałem dziką samicę Zahara razy Verbart. Coś niesamowitego. Co? Tu jest ten piękny samczyk. Moment. Uno momento. Pięknie leży w ręce. Fajny gołąbek. Numer zero trzydzieści dziewięć, trzynasty rok, osiemdziesiąt trzy zero zero. Na adresówce jest to bezpośrednio po synie Dolce Vita. On znowu pochodzi po Golden Wing, osiem razy pierwszy konkurs i Dolce Vita sześć razy pierwszy konkurs. W tym gołębiu jest czternaście pierwszych konkursów. Tego rodzina poszła za miliony do Chin. Wszystko zostało wysprzedane. Myśmy kupili te najlepsze do swojej hodowli. Jego dziadek Golden Wing jako, jako młody gołąb został zakupiony za sto tysięcy euro do hodowli i dostał tą złotą Dolce Vita, która zdobyła sześć razy pierwszy konkurs. Ja mam też źródło tych gołębi tutaj. Nawet ten właściciel już nie ma tych gołębi. Wszystko wysprzedał z tej rodziny. Zostały mu tylko pra, pra, dziadki, dalsze generacje. Ja mam bezpośrednio pół brat, pół siostra Dolce Vita, syna, Golden, syna Dolce Vita, Dolce Styl Novo, Rolexa, córka Rolexa i wiele, wiele więcej. Olimpia. Z tych najlepszych gołębi. Ta złota piątka jest u nas w rozpłodzie. Zobaczcie sobie, ten gołąb jest z zero trzynastego roku, jest zdrowy, płodny. Na moich produktach, jak on się świeci tutaj. Mamy rano, jest szósta rana. I zobaczcie, jak on się błyszczy. Zobaczcie ta wola, to zobaczcie, jak te moje produkty działają, jakie to jest super jakość. Wspaniałe produkty, to się sprawdza u każdego hodowcy, od młodego do starszego. Każdy jest zafascynowany. Każdy jeden.
To widać też na filmach, jak rozmawiam z hodowcami. Są zafascynowane, są w szoku, jak te gołębie są zdrowe, płodne. Niesamowite wyniki, mistrz G M P z Kielc. Coś niesamowitego.